Słabo dość. W sensie mam na myśli dźwięki, no bo przecież nie widoki i nie trasę. To jest super. Słuchajcie, dzień dobry bardzo. Chciałem wam dzisiaj zrobić taki bardzo szybki vlog o tym, jak na trasie, na trailu podprostować hak przerzutki, gdy wam się skrzywi. Bo te dźwięki, które słyszeliście przed chwilą, właśnie wywołane były skrzywionym hakiem. No i pomysł był taki, żeby pokazać wam szybki hak na hak. Ale się trochę zaangażowałem w temat, więc tak naprawdę zobaczycie 3, no 2,5 haka na haka. Żeby w ogóle zacząć, wypadałoby dopełnić formalności i wytłumaczyć, czym jest ten hak. Otóż hak przerzutki to jest ten mały element, który jest przykręcony do ramy i do którego przykręcamy przerzutkę. Jego cel jest taki, że jak coś przywalicie przerzutką albo coś przywali wam w przerzutkę, to żeby ten hak się wygiął, a nie sama przerzutka lub rama. Bo jakiś czas temu haki przerzutki generalnie były zintegrowane z ramą. To był kawałek ramy. No i tam był problem, no bo jak ten hak się wygiął, to trzeba było go prostować. I to powodowało pewne problemy, bo w pewnym momencie, gdy już za wiele razy prostujecie ten hak, no to on po prostu się łamie. W tej chwili możemy ten hak po prostu wymienić. Generalnie do każdego roweru jest inny hak, przeważnie w obrębie jednej marki producent stosuje jeden zunifikowany swój własny hak. Parę lat temu SRAM uraczył nas uniwersalnym hakiem przerzutki, hakiem UDH, Universal Derailleur Hanger. I z tego haka sramowskiego mogą skorzystać wszyscy producenci. Bardzo fajne rozwiązanie, bo wystarczy, że w każdym sklepie rowerowym będzie dostępny jeden model haka, który będzie potem pasował do wszystkich rowerów. I dopiero niedawno okazało się, że SRAMowi nie do końca chodziło tylko i wyłącznie o naszą wygodę. Szydło wyszło z worka, że to krwiożercza korporacyjna machina. Zaprezentowali niedawno SRAM Transmission, czyli przerobioną, przemodelowaną przerzutkę, która jest wyjątkowo odporna. Można w nią ładować młotkiem, można po niej skakać. Ona nadal świetnie zmienia i się w ogóle nie wygina. I tąże przerzutkę, ten SRAM Transmission, przyczepia się, montuje się bezpośrednio do ramy. Ale nie byle jakiej ramy, wiadomo, ramy są różne, tylko do ramy, która była zaprojektowana pod ten właśnie hak SRAM UDH. Więc SRAM najpierw wymyślił hak, pozwolił całej branży, całemu przemysłowi rowerowemu stosować ten hak, a potem jak już ileś rowerów było wyposażone w ten hak, no to powiedzieli, no to teraz możecie go zdjąć i założyć sobie SRAM Transmission. Genialne. No i tak, no i ten hak generalnie się wygina, jak w coś przywalicie. Ja akurat na tym nagraniu to byliśmy na Babiej Górze. Podjeżdżaliśmy sobie na Sokolicę i tam Głaz wielkości cegły, przywalił mi przerzutkę, wózek wkręciło w szprychy. Na szczęście szybko wyhamowałem, więc wielkich zniszczeń nie było. Natomiast no, dźwięki słyszycie. Skrzywiony hak cechuje się tym, poznacie po tym, że tak specyficznie te przełożenia przeskakują. W ogóle ciężko jest zmieniać przełożenia, one same latają we wszystkie strony. Ale no, wydaje mi się, że to terkotanie, ono jest charakterystyczne, że te biegi próbują przeskoczyć, ale jednak nie mogą. No bo jak już macie ten hak tak mega wygięty, no to już go okiem zobaczycie, prawda? Że jest nie tak prosto, no jest tak w stosunku do koła. Jeżeli tak terkocze, a wydaje się, że jest ok prosto, to gdzieś tam mimo wszystko to skrzywienie minimalne będzie. Więc pierwszy hak na hak. Słuchajcie, zjechałem tą Sokolicą, zjechaliśmy na parking, no i ja chciałem dalej pojeździć, więc trzeba było go troszkę podprostować. I to jest hak na hak, który polega na tym, że bierzecie taki zwykły multitool. W nim macie końcóweczkę ampulową, chyba 5 mm. I wsadzacie tą końcówkę w śrubę, którą przykręca się przerzutkę. Żeby podprostować ten hak, musicie przede wszystkim określić, w którym kierunku to prostować. Więc stajecie sobie za kołem i patrzycie na swój napęd. Chodzi o to, że jak macie zębatki, to żeby kółka przerzutki idealnie prosto były pod tymi zębatkami. Że tu. I teraz tak, możecie mieć skrzywienie tak, bądź tak, ale możecie mieć też skrzywienie tak, bądź tak. Jak już tak na oko określicie, że w którym kierunku trzeba to podprostować, bierzecie tego multitoola, wsadzacie w śrubę, którą przykręca się przerzutkę do haka i doginacie w tą stronę, w którą no uznacie, że trzeba to odgiąć, prawda? Żeby było w miarę prosto. Nie jakoś na chama, żebyście chcieli to wyrwać, no ale mimo wszystko w miarę stanowczo trzeba to zrobić, trzeba użyć trochę siły i co chwila kontrolujecie, czy to już jest w miarę prosto, czy to się w miarę układa. Nie ustawicie w ten sposób perfekcyjnie. Znaczy, no, możecie mieć farta i może się ustawić, ale zakładamy, że tak się nie stanie. Jest to metoda, którą używamy no tak naprawdę tylko w terenie, żeby sobie dojechać. Ja na tej Babiej Górze doprowadziłem swój rower, swój napęd do sytuacji, gdzie miałem dwa przełożenia. Najlżejsze do podjeżdżania i jedno z cięższych do dokręcania z góry. To rozwiązanie ma pewne dwie znaczące wady. Pierwsza z nich to to, że multitool jest dosyć mały, więc dźwignia, jaką możecie zastosować do odginania tego haka, nie jest zbyt wielka. Trzeba włożyć strasznie dużo siły, przez co też ta operacja jest mało precyzyjna. I druga wada wynikająca również z zastosowania multitoola to to, że jak wkładacie bardzo dużo siły, to dochodzicie do momentu, gdzie zaczynacie wyginać sam multitool, czyli wkładacie kupę siły, natomiast połowa tej siły idzie w wygięcie multitoola, a druga połowa w prostowanie haka. Więc Można się tym poratować, tak? Natomiast potem jak już wrócicie, nie wiem, na kwaterę, do namiotu, do samochodu, gdzieś, gdzie macie narzędzia, powiem Wam, że bardzo fajnie zadziałało takie narzędzie. Momento. Taki prosty zestaw. Wielu z nas ma. Taka rączka i zestaw bitów. No i w to zakładacie sobie końcóweczkę ampulową odpowiedniej wielkości. Wkładacie w śrubę haka przerzutki i tak. Różnica jest taka, że tu macie zdecydowanie większą dźwignię. To chyba widać, że... I chodzi tu o to, że jak macie większą dźwignię, to możecie włożyć mniej siły, żeby dokonać takiego samego wygięcia. Co za tym idzie, ta wasza operacja będzie troszeczkę precyzyjniejsza, troszkę dokładniejsza. Mi się udało jakiś czas temu bardzo fajnie tą metodą właśnie, tym śrubokrętem podprostować hak, że to fajnie chodziło, bardzo dobrze, nie miałem żadnych zastrzeżeń. Natomiast słuchajcie, jest też trzeci hak, nie jest mój autorski, tu trzeba oczywiście podać autora, RJ The Bike Guy. Tu Wam znacznik do jego kanału podepnę. Gość, słuchajcie, doszedł do tego, że koło z osią starszego typu, taką na przykład jak na tym krosie mojej żony, standardową osią na quick release z tą szpilką, że to się zaciska, że ta oś idealnie gwintem pasuje do gwintu haka przerzutki. Całe koło można zdjąć, można wkręcić w hak przerzutki i ja tego spróbowałem. Słuchajcie, to rozwiązanie jest mega fajne, mega wygodne i komfortowe, bo już przestajecie ustawiać ten hak na oko, tak jak w przypadku dwóch poprzednich haków, gdzie musieliście jakby kontrolować ustawienie kółeczek, przerzutki względem zębatek na kasecie. Tutaj nie patrzycie na to w ogóle, patrzycie tylko, jak względem siebie ustawiają się dwa koła. Macie to wasze koło od roweru i to drugie przykręcone. Jak odgina się w tą stronę, no to wiadomo, że trzeba je podprostować. Jak wygina się tak, to wiadomo, że tak trzeba podprostować. Druga rzecz, przez to, że to koło jest dosyć duże, to macie też lepszą dźwignię i do wykonania jakiejkolwiek korekty ustawienia tego haka naprawdę niewiele siły potrzeba. To są delikatne ruchy. Nie szarpiecie się z tym, tak jak w przypadku poprzednich rozwiązań. No i generalnie jak już tak na oko ustawicie mniej więcej, to potem łapiecie sobie miarkę. Gdzie ona jest? O, mam. Ja użyłem takiej linijki metalowej. Dlaczego? Bo ma tutaj dziurę. Zaraz powiem. I mierzycie sobie odległość między kołem a kołem. Bo generalnie prostowanie haka polega na tym, że używacie specjalistycznego narzędzia, które kosztuje kilkaset złotych, wkręcacie je w hak i to jest takie ramię, którym sprawdzacie odległość od koła do końca tego ramienia w czterech punktach, nie? Czyli góra, dół, prawo, lewo. To to samo robicie, jak macie ustawione ze sobą te dwa koła. Sprawdzacie odległość od koła do koła na górze, na dole, Z prawej, z lewej. I uwaga, od razu podpowiedź. Bardzo możliwe, że jedno albo nawet oba z waszych kół będą delikatnie wykrzywione. Więc żeby uniknąć tego błędu pomiarowego wywołanego krzywizną samego koła, mierzymy oba koła przy wentylach. Czyli najpierw sobie ustawiacie oba wentyle na górze, mierzycie, potem na dole mierzycie, z lewej mierzycie, z prawej mierzycie. Między wentylem a wentylem. Ta linijka jest fajna, bo tu się mieści jeden z wentyli. Zaczepiam o jeden wentyl i patrzę, gdzie wypada drugi. I tą metodą bardzo, bardzo fajnie podprostowałem hak. Trzyma się to kupy, zmienia elegancko. Próbowałem, słuchajcie, też użyć do prostowania małego kółeczka od rowerka dziecięcego mojej córki, no bo jest mniejsze, łatwiejsze w montażu, łatwiej się tym operuje. I tam jest ośka taka, wiecie, ta stara jeszcze na nakrętki, bez quick release. No i ten gwint nie pasuje. Tam jest na tym gwincie straszny luz, więc jakby o precyzji ustawiania nie ma żadnej mowy. Plus do tego, no ja się obawiałem, że tym luźnym gwintem pozrywam gwint haka, przez co bardziej go uszkodzę niż go naprostuję. Dobrze, teraz kilka dodatkowych uwag. No nie byłbym sobą. Po pierwsze, domyślną metodą naprawy skrzywionego haka przerzutki jest jego wymiana na nowy. Jest to metal. Jeżeli się wygiął raz, wy go prostujecie, więc dla metalu jest to de facto drugie wygięcie. Potem się wygnie trzeci raz, czwarty, piąty, dziesiąty. Za którymś razem on już w tym miejscu robi się bardzo miękki. Można to porównać do kartki papieru. Jak w jednym miejscu ją zginacie, prostujecie, zginacie, prostujecie, to za którymś razem ona w tym miejscu się po prostu rozedrze. I to samo będzie z hakiem. Będzie coraz łatwiej się wyginał w tym jednym punkcie, aż do momentu, kiedy się po prostu złamie. Dlatego docelową metodą naprawy jest wymiana na hak nowy. Słuchajcie, druga rzecz. Jeżeli prostujecie hak i dalej terkocze, to może się okazać, że macie też skrzywiony, co bardzo zresztą prawdopodobne, skrzywiony wózek przerzutki. Ja swój w Babiej Górze też pokrzywiłem, więc razem z prostowaniem haka rozkręciłem cały wózek, wyjąłem te blaszki i na oko je poprostowałem. Wózek też musi być prosto. No i trzecia uwaga, tak naprawdę to mrożąca krew w żyłach anegdota. Słuchajcie, może być tak, że wózek jest prosto, wymieniacie hak na nowy i jest jeszcze gorzej niż było. I to jest przypadek, który mógł dotknąć mnie, a dokładnie tego Marina. Jak go kupiłem nowego, to miał jeden tak naprawdę duży problem, to to, że jak się wyjęło oś tylnego koła, to ona potem z powrotem nie chciała sama wskoczyć na miejsce. Musiałem koło doginać w odpowiednich kierunkach, gdzieś tam dociskać i w końcu wchodziła. Sądziłem, że to jakieś naprężenia w ramie, więc no ten rok temu poluzowałem wszystkie śruby, jakby dałem zapracować zawieszeniu, poskręcałem je, nie pomogło. I teraz niedawno robiłem serwis zawieszenia Rozebrałem wszystkie wahacze, wymieniłem wszystkie łożyska, tuleje. No i jak składałem te wahacze, to w jednym miejscu nie chciało wskoczyć. O tu dokładnie. Centralnie wahacz nie chciał wejść w wahacz. No więc ja się zacząłem przyglądać i zdiagnozowałem zbyt grubą powłokę lakierniczą na tym wahaczu, który miał wejść w drugi wahacz. Czyli tym, powiedzmy, męskim. Wziąłem papier ścierny, zdjąłem tam jakąś warstwę tego lakieru. Wskoczyło. No i słuchajcie, jak się pewnie spodziewacie, nagle zaczęła ładnie wchodzić oś koła, bo usunąłem naprężenie w ramie, w związku z tym rama już była prosta i ośka pięknie siadała, ale niestety biegi się rozjechały. Kurczę, no słuchajcie, tak terkotało, tak nie chciało to wskakiwać i moim zdaniem ciąg wydarzeń był taki. Na lakierni za grubo pomalowali, na montażowni ktoś siłą dociągnął i spasował, rama miała naprężenie, przyszedł rower w kartonie do Polski, mechanik wyjął rower z pudełka, zawiesił, stwierdził, że przełożenia chodzą beznadziejnie, więc stwierdził, kurczę, pewnie w transporcie hak przerzutki się wygiął. No więc ten hak wyprostował, chociaż tak naprawdę to go dopiero co wygiął. I w momencie, kiedy ja wyprostowałem ramę, okazało się, że hak przerzutki jest już teraz krzywo. I morał tego jest taki, że jak już kupicie ten nowy hak i założycie i się okaże, że wcale to nie usunęło usterki, to niekoniecznie musi być to wadliwy, nowy hak sprzedany jako krzywy. Tak może być. To może być po prostu skrzywiona rama. Oczywiście optymalnie by było mieć specjalistyczne narzędzie do prostowania haka. Natomiast, jak już wspomniałem, ono kosztuje parę stóweczek. No i kupowanie go po to, żeby raz na parę lat podprostować, no jeżeli regularnie wyginacie ten hak, no to tak, jak najbardziej. Natomiast ja do tej pory z hakiem przerzutki problemów nie miałem, więc no troszkę by mi się nie opłacało. A i jeszcze często w poradnikach, słuchajcie, słyszę, że hak przerzutki to wozimy ze sobą w tym swoim worku Majsterkowicza w nerce, że jak na trasie nam się wygnie, to wtedy od razu go wymieniamy i jest super. Słuchajcie, hak kosztuje, przynajmniej do mojego roweru, między 70 a 90 zł. W poprzednim rowerze w ogóle nie musiałem go prostować, nigdy się nie wygiął, więc jeżeli miałbym zainwestować i wozić ze sobą te 70-90 zł zamrożone i być może nigdy tego nie użyć, a potem sprzedać rower i ten hak do niczego mi się już nie przyda, no zależy od użytkownika. Jak często wyginacie, to kupcie sobie i woźcie zapasowy. Jak rzadko wyginacie, no to myślę, że można się poratować prostowaniem. To by było z grubsza, słuchajcie, na tyle. A, nie, sorry, jeszcze jedna rzecz. Ostatnio patrzyłem na Allegro, My Friendy z Chin oferują przyrządy, narzędzia do prostowania haka takie za 30 zł. No i słuchajcie, ciekaw jestem, czy to narzędzie się w ogóle do czegokolwiek nadaje. Czy ono nie ma luzów, czy gwint ładnie pasuje, czy się nie rozpada po jednym użytkowaniu. Jeśli ktoś takie ma i używa, dajcie znać, nie wiem, w komentarzu albo w jakiejś wiadomości prywatnej. Nie wiem, może kupię. Jak za 35 zł, to można spróbować. No i teraz to już na pewno to wszystko, więc trzymajcie się, na razie, cześć!